Znaczy, wydaje mi się, że rzeczywiście ma miejsce takie rozmycie znaczenia. Generalnie żyjemy w świecie, gdzie podstawowe terminy są rozmyte i by trzeba było na nowo je jakoś zdefiniować. I między innymi choćby nawet kwestia chrześcijaństwa, co to znaczy być chrześcijaninem. Generalnie to słowo zawsze wiąże się z Panem Jezusem. Chrześcijanin, czyli Chrystusowy, tak bym to jakoś rozumiał. Chociaż nie tylko w naszym kraju, bardziej to idzie w stronę chrześcijanin, czyli kościelny, czyli kwestia przynależności. Jesteś chrześcijaninem? Tak. Dlaczego? Bo należę do kościoła. Myślę, że to jest pierwsze skojarzenie. Czy jestem chrześcijaninem, który codziennie żyje z Chrystusem? Chodzę do kościoła, chodzę na mszę, na nabożeństwo. To czyni ze mnie chrześcijanina. Więc by to trzeba było zredefiniować, bo chrześcijanin to jest ktoś, kto świadomie oddał swoje życie w Boże ręce. Czyli niezależnie, czy to miało miejsce w jednym momencie, tak jak akurat w moim życiu, że to był błysk, chociaż to było rozłożone na 2 dni, czy to jest pewien proces. Jak byłem młodszy, myślałem, że to musi działać na zasadzie schematu, który działał we mnie. Czyli słyszysz i od razu odpowiadasz. Natomiast rozmawiałem z wieloma ludźmi w czasie swojego życia, którzy mówili o początku życia z Bogiem, który miał wymiar pewnego procesu, czyli coś się zaczęło, coś trwało tydzień, dwa, czasami nawet rok. Ale niezależnie od formy czasowej, punktem wyjścia jest spotkanie z Panem Jezusem. I teraz, jeżeli zaczynam czytać Biblię i poznaję Pana Jezusa, który żył też w konkretnej rzeczywistości i funkcjonuje zupełnie w oparciu o inne zasady, aniżeli te, które mają miejsce na co dzień. Funkcjonuje w oparciu o zasady, których sam nauczał, czyli o to, co jest zawarte w Bożym Słowie. Jeżeli mam relację z Chrystusem, jeżeli rzeczywiście chcę być podobny do Niego, to zaczynam żyć w taki sposób, jak żył Pan Jezus. Jasne, że nie wskrzeszam z martwych. Chociaż, jeżeli będzie taka potrzeba, myślę, że to jest możliwe. Ale na co dzień pokazuję, że ważniejsze dla mnie jest to, co mówi Pan Jezus, niż to, co mówią ludzie. Chrześcijanin generalnie to znaczy ktoś inny. Jeżeli odniosę się, że chrześcijanin to jest Chrystusowiec, to Pan Jezus dla mnie jest niesamowitym przykładem. Jak reagował w sytuacjach stresowych, jak reagował w sytuacjach, kiedy był lekceważony, kiedy był poniewierany, że nigdy nie korzystał z przysługującego mu prawa, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie, czyli odwalę ci się tak, że ci w pięty pójdzie, tylko tym, jak mówił. Zresztą ta sytuacja, kiedy umiera na krzyżu i człowiek, który stoi pod krzyżem, który był zaprawiony w zadawaniu śmierci, który widział śmierć wielu ludzi, Nie słysząc wielu słów w wykonaniu Pana Jezusa, aczkolwiek myślę szczególnie to Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią, mógł złożyć świadectwo zaprawdę ten był prawdziwie Bożym Synem. Czyli myślę, że chrześcijanin to człowiek, który jest taki sam niezależny od okoliczności. To nie jest tak, że włączam jakiś tryb, bo jestem w konkretnej sytuacji i teraz przechodzę na jakiś inny tryb. Ja funkcjonuję na tym samym trybie, gdy chodzi o kwestię dawania świadectwa niezależnie od okoliczności. I myślę, że to jest jednym z elementów, który daje nadzieję, że możemy mieć wpływ na ludzi, ale żeby mieć wpływ na ludzi, musimy pierw z tymi ludźmi troszkę pobyć. Musimy otworzyć się też na nich, musimy dać im okazję, żeby nas poobserwowali. Są takie momenty, kiedy szczególnie wieczorem to ma miejsce, chociaż czasami w jakiejś sytuacji, że czuję pewien niepokój i Bóg mi mówi, ej, nie było tak, jak powinno być. Czyli nie byłeś świadectwem takim, jakbym oczekiwał od ciebie, że powinieneś być. Ja nigdy nie mogę być zadowolony z tego, co robię, czy jakim jestem. To nie znaczy, że na dzień dobry ja już zakładam sobie, że nie mogę być zadowolony. Ale jeżeli rzeczywiście jestem uzależniony od Bożego Ducha, jeżeli jestem otwarty na Boże działanie, to Bóg będzie zawsze mi dawał do zrozumienia, czy zdałem ten egzamin z bycia chrześcijaninem w konkretnej sytuacji, czy też nie. Jeżeli nie, to ma miejsce też coś bardzo trudnego dla mnie osobiście. Jeżeli oczywiście mam z tym człowiekiem dalej kontakt. Ale coś, co jest bardzo takie leczące i kojące dla mnie, to znaczy, że jeżeli Duch Święty mnie przekonał, zawaliłeś, to idę do tego człowieka i mu mówię, słuchaj, nie byłem dobrym świadectwem dla ciebie, wybacz, powiedziałem coś, czego nie powinienem powiedzieć, zachowałem się nie tak, jak powinienem się zachować. Może dla mnie jest to element, który powoduje, że wracam do dobrej relacji z Bogiem, ale myślę, dla tego człowieka to jest konkretna informacja, że mimo wszystko jestem inny niż inni, dlatego że ludzie generalnie, jeżeli coś zawalą, to idą w zaparte. I będą robili wszystko, byleby tylko nie przyznać się do błędu, który zrobili. Natomiast chrześcijanin to jest ktoś, kto ma odwagę, to jest walka wewnętrzna, którą toczy ze sobą. Szczególnie jak pełni jakąś funkcję. Ja nie muszę mówić, albo inaczej, nie powinienem mówić, albo nie zawsze będzie mi dane powiedzieć. Ale ludzie patrzą, obserwują. Właściwie żyjemy w społeczeństwie, które nie chce słyszeć, bo słyszał już bardzo wiele. Więc patrzą i w oparciu o obserwację zadają pytanie. I myślę, że to jest coś fajnego, bo jeżeli ktoś patrzy na moje życie, nie tylko w sytuacjach, kiedy jestem tego świadom, bo wtedy się mogę przygotować, ale generalnie nie mam tej świadomości, że jestem pod obserwacją i ktoś, patrząc na moje zachowanie w jakichś sytuacjach stresowych, jestem pacjentem w szpitalu, W to, w jaki sposób radzę sobie z bólem, z lekceważeniem, to daje ludziom do myślenia i później zadają pytania, co jest w tobie takiego? Jest w tobie coś. Myślę, że w każdym z nas, jeżeli należymy do Pana Jezusa, jest to coś, co powoduje, że ludzie zaczynają zwracać na nas uwagę. Chrześcijanin to ktoś, kto wykorzystuje czas, sposobność, kto ma świadomość, że ma coś do przekazania, ma coś do zaoferowania, nie wstydzi się przyznawać do tego, że należy do Pana Jezusa i stara się narzucić te normy, którymi sam, czy w oparciu o które sam funkcjonuje, stara się narzucić w umiejętny sposób, nie na siłę, ale robi to tak, żeby ludzie patrząc na mnie chcieli albo zaczęli chcieć funkcjonować tak jak ja.